Artyści pytają artystów, czyli jakie pytanie byś zadał kolejnemu artyście, z którym będę rozmawiała? Może być to poważne pytanie, może być zabawne pytanie, to już zależy od ciebie. Także jakbyś miał jakieś takie pytanie, proszę.
Ja bym chciał usłyszeć od artystów, czym jest spokój.
Czyli bardzo filozoficznie poszliśmy, bardzo ładnie.
Ja nie wiem, czy filozoficznie.
Myślę, że to bardzo filozoficznie, także kolejny artysto, czym jest spokój? Kuba bardzo tak filozoficznie chyba podszedł do pytania.
Myślę, że nie spodziewałem się, nie wiem jak Adrian. <laughs> Takie zagwozdki, czym jest spokój. Myślę, że tutaj możemy się poruszać po tej materii muzycznej, z racji, że wywiad głównie dotyczy muzyki, czym jest spokój w muzyce. Mi się wydaje osobiście, że spokój w muzyce można osiągnąć przez takie odłączenie się, chwilowe wyłączenie się z tych bodźców, które nas otaczają i ten proces tworzenia właśnie umożliwia to, że można bardzo łatwo zapomnieć o całej reszcie, o tym, co dzieje się dookoła, o tym zgiełku i faktycznie wejść we własne emocje, faktycznie dotknąć głębi swojego serca, tak żeby wyzwolić, poprzez ten spokój wyzwolić to, co czasem się udaje nam bardzo, bardzo łatwo ukrywać, poprzez właśnie ten spokój, pisać chociażby dobre teksty, tak? W tych kategoriach rozpatrywałbym spokój, czyli to odłączenie się poprzez tą warstwę muzyczną od bodźców i szukanie siebie od podstaw. Czy to odpowiada na to pytanie? Nie mam zielonego pojęcia.
Myślę, że to jest bardzo szeroki zakres i każda odpowiedź będzie dobra.
Jeśli mam coś dodać od siebie, powiem, że długo zastanawiałem się nad odpowiedzią na to pytanie, zastanawiałem się, co powiedzieć i chyba jednak górę weźmie ta natura pracusia.
<laughs> Proszę.
<laughs> Już o tym mówiłem, o tej etyce pracy nad muzyką. Pytanie było, czym jest spokój? No to myślę, że spokój, żeby tak poprawnie gramatycznie odpowiedzieć, spokój jest tym, co pozwala ci pracować nad muzyką bez presji i mieć tę świadomość, że to, co stworzyłeś, jest dobre i zgodne z twoimi przekonaniami.
I wtedy jest ten spokój taki duszy, tak?
Myślę, że tak.
W duszy, że jednak zrobiło się swoją robotę dobrze i się oddaje w światu to, co najlepsze.
Tak.
Taki spokój.
Dokładnie tak.
Tune in for interview only on The Big Questions.